No to kochani, wyciągnijcie aparaty do góry. To zrobimy. Wyciągnijcie aparaty do góry i na jeden, ale zróbcie to wszyscy, naprawdę. Na jeden wszyscy pstrykamy zdjęcie. Jesteście gotowi czy nie? Aparaty do góry. 3, 2, 1. Tak właśnie to miało zabrzmieć. Kochani, kręcimy teledysk, który poleci naprawdę na największych stacjach holenderskich muzycznych. Ron van den Beuken, jeszcze raz. Lecimy! Kochani, najnowsza produkcja Rona! Ron van den Beuken, The Mystery!